Mhm.
Dobra, no i słuchajcie, to będzie podzielone na party, bo się okazało, że są dwie części, okej.
No.
No i to jest tak, że
Nie kręć się tak.
Kuba siedzi tu.
Trzymaj mi czapkę.
Julia! A może to będzie tak, że ja siedzę tutaj z Weroniką w ławce.
On siedzi za mną, nie?
No, on siedzi za nią. Ja siedzę tutaj z Weroniką w ławce.
Ja od niego ściągam.
Tu jest korytarzyk, ja też od niego ściągam.
Ej, ej. Ale jak? Ale ja tylko tak robię, nie? Nie, do tyłu głowy i widzę.
No i słuchajcie, jest korytarzyk i on tutaj siedzi z Miłoszem.
Ej, ej. Ej, ja jestem od niego mądrzejsza.
Tak na pewno. Ja od niego na każdej lekcji ściągam, bo on zawsze. On zawsze. To jest po prostu w moim życiu niezmienne. Od niego zawsze będę ściągać i zawsze.
Dobra, trzymaj, muszę sobie czapkę. I nagrywaj mnie. Kurczę, głupia ta grzywka jest.
Ej, może na Orlik pójdziemy, jak jest.
Nie, nie ma. Dzisiaj nie ma, to już się za późno. Ja nie idę, bo ja nie mogę <laughs> na chwilę, nie?
Okej, a gdzie on jest?
Ej, debilu, wyłazisz? Ty, on tu mógł słyszeć. On tu krzesło słyszy. Daj mi ten telefon.
Dobra, idziemy.
Kubuś, my nagrywamy!
Kubuś! Nagrywamy drugi odcinek na YouTube'a.
Trzeci. Drugi.
Drugi! Trzeci part! <laughs> Dobra, nie nagrywamy cię.
Ty debilu.
Kuba, nagrywamy trzeci part drugiego odcinka, bo to będzie na party, bo wiesz.
No. No, no.
Pierwszy zaraz będzie już...
Nagrywaj.
Okej. Kuba, to musisz iść gdzieś koło mnie, bo ja Julię nagrywam na razie.
Nie nagrywaj. No, bo ja gadam przez to wszystko.
I później się tak zmieniamy.
Jeszcze było, pokażę ci ten filmik, nie? Że się przewróciłem, ale to było okropne.
No, ale jak ona się wywaliła tutaj, leżała, zobacz, jeszcze masz śnieg z tyłu.
A ja, wasza wina.
<laughs> Dobra, może idziemy.
To twoja wina, ty debilu.
Mieliśmy się przejść do szkoły, koło szkoły.
No, pokażę wam naszą szkołę i naszą dyrę. Jakie jest tam, nie?
Dyrę? Dyry już nie ma. Do 8... Mamy czas do 18, bo do 18 jest dla podstawówki, a my mamy po 11 lat.
Ja nie mogę tak długo.
Kuba jeszcze ma 10, bo on ma później urodziny. Kiedy ty masz urodziny?
4 czerwca, a co?
No właśnie, dobra. Kuba ma później urodziny, bo my jesteśmy ten, młodsi.
Ja nie mogę za długo, nie?
Dobra, teraz ty nagrywasz.
Sweetie. Sweetie.
A teraz jedę koło.
Sweetie! Kuba, a weź coś powiedz coś.
Powiedz coś.
A co? Nagrywamy o tobie też.
No właśnie.
O wszystkich tematach.
Jesteś naszym gościem specjalnym.
O Izie.
Słuchajcie, to jest nasz gość specjalny.
Chodź tutaj. To jest gość specjalny pierwszego odcinka.
Drugiego!
No jo, no, no.
Trzeciego partu drugiego odcinka.
To nie?
Nie mówię, ale to coś idzie.
Ania, ale idź stąd!
Dobra, to idę tu.
Bo świeci słońce, wy debile.
No wiem.
Czemu ja muszę być od ciebie? Nie możecie nagrać ich.
No nie.
Nie. Patrzcie, małe dzieci.
Julia, ja się próbuję nie wywalić.
Zbliżę wam. Ty, zobacz, ja idę po śniegu i się nie zawala. Ty, Ania, idę po śniegu i się nie zawala, a to jest dziwne, że Ania, chcesz żebyś...
Ej, ciężarze.
Ania, przewrócić się? Ania, zobacz!
Nie, ja nie chcę się przewrócić.
Ania, ja normalnie stoję i się nie zawalam. Ania, Ania. Bo ty jesteś za leciutki.
No.
No właśnie, a ty ważysz 45 kilo prawie.
No. O matko.
Ja nie mogę, chłopaki mają grawitację.
Ja aż mogę. 48.
Patrzcie, wcale nie boję się, patrz. No patrzcie na moje nogi, moje nogi. Ty, zamoczyło mnie. Patrz, małe dzieci idą. Małe dzieci idą. Siemka.
Weź tata.
Nagrałam ich! Nagrałam! To moja szkoła! Jak widzicie, wy debile. Żartuję to. Nie widać za bardzo.
Tak ładnie wygląda, tak, nie? Czemu ty nagrywasz komórką?
A weź trzymaj moją czapkę. No bo laptopem się nie da, bo nie ma Wi-Fi.
Ej, zobaczcie, zobaczcie, założę jej czapkę.
Nie wygląda to nie za ładnie. Wnocha mi stąd.
Dobra, masz ją.
Krejzol, trzymaj mi ją.
Kręcą ze mnie, kręcą.
Ania! Nie. Nie lepiej aparatu przegrać na komputer i...
Nie! Nie!
My mamy normalny kabel USB.
No właśnie.
Wymyśliłam dopiero po 24 godzinach.
Aha.
Mhm.
No bo była taka akcja, właśnie nagrywaj. Bo była taka akcja, że wymyśliliśmy dzisiaj, że zrobimy sobie konto na YouTube, że będziemy nagrywać różne te.
No. A teraz chwila przerwy.
Tak wam mówiliśmy.
Chwila przerwy.
Dlaczego?
Proszę was, subskrybujcie nas i takie tamte. I piszcie, co byście chcieli zobaczyć. Może wiem, ale ja nie końcówkę.
A to na końcu się mówi! Okej.
Tylko wam mówię, przypominam mnie. Pamiętajcie, możecie nawet usłyszeć, że może być w szkole, nie?
Sieci!
Tylko się wątpię, żebym to wzięła.
No. No.
Pokażemy wam, co było na sali.
A nie bardziej, nie?
No.
Ta osobniczka, samiczka.
Dobra, no i słuchajcie. No i słuchajcie, to będzie tak.
No.
Pokażemy wam, jak grają starsi w siatkę.
Bo my mieliśmy to i...
No, może.
No, i chcieliśmy...